Cześć, witajcie, z tej strony AZ, a to pierwszy odcinek z serii Minecraft Poradniki do Redstone. W tym odcinku postaram się przybliżyć Wam absolutne podstawy tworzenia obwodów z czerwonego proszku w grze Minecraft. Zapraszam do oglądania. Pierwsza rzecz, którą musicie wiedzieć o Redstone'ie, jest to, iż przekazuje sygnał do 15 kratek odległości. Jeśli chcecie wysłać sygnał na większą odległość, musicie wykorzystać przekaźnik lub komparator. Dzięki nim możecie tworzyć również zegarki, czyli proste obwody pozwalające zapętlać różne czynności. Ponadto ważną cechą przekaźników jest też to, iż przekazują sygnał tylko w jedną stronę. Aby działać, redstone potrzebuje miejsca. Bardzo łatwo można go zablokować i, krótko mówiąc, popsuć. Na większości mechanizmów, czy jak kto woli, na większości bloków mechanicznych, redstone można po prostu położyć, wciskając Shift plus prawy przycisk myszki. Umożliwia to bardzo łatwe zasilenie tych bloków, dzięki czemu zaoszczędzamy masę czasu i miejsca w porównaniu do tradycyjnego sposobu podłączania przewodów. Sygnał redstone można przesłać na odległość jednego klocka bez bezpośredniego połączenia między kablami. Jest to możliwe w przypadku, gdy ustawimy przekaźniki w takiej oto pozycji i postawimy między nimi jakiś trwały blok. Ostatnią z podstawowych funkcji redstone'a jest możliwość wyłączania czerwonych pochodni. Umożliwia ona tworzenie tzw. Negacji, których wszystkie zastosowania są materiałem na osobny odcinek. W skrócie działają one w ten sposób, że kiedy redstone napływa na czerwoną pochodnię od góry, ta gaśnie, powodując, że sygnał zanika. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodobał. Jeśli tak, zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia reszty odcinków z serii Minecraft Poradniki Redstone. Dowiesz się z nich m.in. jak stworzyć własny sklep, jak obsługiwać tablicę wyników, czy jak obsługiwać drużyny. No to ostatecznie, wielkie dzięki za obejrzenie i na razie!